Daj mi trochę więcej każdego dnia, a dam ci dużo więcej niż naprawdę się da. Daj mi więcej, więcej ciebie.
Siema, cześć, witajcie. No muszę się pożalić. Jestem bardzo zbulwersowany. Zaraz pokażę wam jakim faktem. Dzisiaj siejemy owies. Adrian tam na jednym kawałku sieje, ja drugi przygotowuję mu. A wcześniej już było talerzowane. Widzicie, tak wygląda to ładnie, nie? No ale co? Co mnie bulwersuje? Tada! Widzicie? Co? Widzicie to? Widzicie? Przecież ja tu nie mogę ujechać pięciu na godzinę. Bo te worki to mi wypadną, albo się rozwiążą. Albo widzicie, świeże tropy. Codziennie tutaj po tym kartoflisku chodzą dziki i tutaj... O Jezus, i tutaj jak wiecie, zobaczcie, jak tu można pięć, pięć na godzinę ujechać, zobaczcie. Jak tu można ujechać pięć na godzinę. Pomsta, o pomstę do nieba. Ja przy tym moim rozwalonym kręgosłupie nie wiem, czy ja dzisiaj będę mógł w nocy spać. No, tu już było talerzowane i zobaczcie, i tak agregat dobrze tego już nie chce wyrównać. Talerzówka lepiej wyrównuje, no ale no nie wiem, czy teraz jechać po talerzówkę, już teraz sam zdurnowaciałem. Ale o co chodzi? Co najbardziej rolnika bulwersuje? Te dziki na szczęście to już ostatni raz mnie spotkały, już ja podejrzewam, że z nimi nie będę miał takich kłopotów, bo to jest, było tutaj kartoflisko, nie? I więcej kartofli już sadzić nie będziemy, przynajmniej ja nie będę sadził, a czy Adrian y, za swojego żywota i gospodarzenia, to jest jego sprawa. Żeby tu uchował się ten owies, muszę to zagrodzić tak jak ziemniaki, nie? To tam do piętnastego maja czy dłużej musi to być zagrodzone, pilnowane, chodzone, bo one tu się przynajmniej trzy razy zerwą ten drut, zanim się odbiją. Pięciu na godzinę tu nie mogę ujechać i tak nie jest wyrównane. I nie wiem teraz, czy mamy jechać yy, po talerzówkę, czy co. Zaraz podjadę tam i decyzję podejmiemy, gdzie to już było talerzowane.
Tak właśnie my tutaj mamy. Tak mamy. Ale mówię, na szczęście ja to mam ostatni rok. Bo już takich problemów nie będę miał, bo nie będę sadził ziemniaków. Na szczęście, naprawdę. A nikomu tego nie życzę. Już tam nie, do... mówię ci, nie rozkręcisz więcej.
Nie pójdzie?
Nie, nie pójdzie już. Ten jeden obrót to jest koniec.
No dobra, opuściłem ci tą listwę, tą e, wukę. To powinno teraz bardziej równać.
Srać tu nic nie wyrówna.
Nie no, zobaczysz, teraz będzie.
Nie, to trzeba było talerzówą. Talerzówą trzeba było, bo mówię ci, że gówno z tego wyjdzie.
Ja też opuszczę trochę jeszcze ten.
Co opuścisz?
Tu, bo ten tam za, jeszcze jest za nisko.
Ale czym opuścisz?
Za wysoko, normalnie. O, luźno też wszystko. Czekaj, tu mamy.
Z której strony tu będziesz robił ścieżki?
O, obojętnie. Tu mamy.
Raz w koło i tak można. Jeździ raz w koło.
Idzie?
O, idzie. O. No. Dobra. O. Dobra.
Coś ty.
No już. Którą ty kurwa masz?
Tą dziurę.
No to dobra. Już wyprostuj tylko. O i dobra. No. No jest, to głęboko będzie cholera. O, już o pełną pół dziurki, a teraz cała dziura już jest przesunięcia.
Hmm.
Co?
Teraz jest e, źle.
No co źle?
Teraz tu brakuje.
Jak na morzu. A dlaczego jak na morzu? A pięć na godzinę. Przecież inaczej by kręgosłup połamał się. Ludzie. Zagrodzimy to, nie ma wyjścia. Teraz to robota nawet fajnie idzie. Jak dwoma ciągnikami. Jeden uprawia, drugi sieje. To nie trzeba... Czas zaoszczędzony na tym przeczepianiu, jeżdżeniu. No. Już teraz ta czwórka jelonek osiemset pięćdziesiąt godzin rocznie już nie zrobi, nie? To już się rozbije na dwa ciągniki. pięćset godzin więcej nie zrobi. Oczy, oczywiście z tym morzem to mi chodziło, że jak na statku na morzu, nie? Przy dużych falach. Jakieś siedem osiem w skali Beauforta. Ja pierdzielę. Nie będę gorszy. On nagrywa mnie, a ja jego. Idzie. O, co on się tam jak, jak na celownik przymierzył. <laughs> Ja pierdziel. No nie da rady szybciej. No. Adrian to tam z nudów jajo zniesie w ciągniku. Że my tu te półtora hektara to będziemy siali dwie godziny. <laughs> Tak. A jeszcze trzeba przyjechać to ogrodzić. Nie można tego zostawić tak na pastwę losu. Dobra, nara.